W tym wideo pokażę Ci, jak wykorzystać oddech, by uspokoić lęk, aktywując tak zwany vagal brake, czyli naturalny hamulec nerwu błędnego. Lęk to stan pobudzenia układu nerwowego. To moment, w którym Twój autonomiczny układ nerwowy jest aktywowany, niezależnie od tego, czy faktycznie jesteś w niebezpieczeństwie, czy tylko tak Ci się wydaje. Nasz mózg potrafi reagować fizycznie nawet na wyobrażone zagrożenia. Autonomiczny układ nerwowy działa niezależnie od naszej woli. Dlatego powiedzenie sobie uspokój się rzadko działa, ale są osoby, które potrafią się uspokoić na komendę, bo wytrenowały swój układ nerwowy. I ty też możesz to zrobić, zaczynając od oddechu. Oddech to most między ciałem a umysłem. Kiedy oddychasz spokojnie, twoje ciało wysyła sygnał do mózgu: jestem bezpieczny. A to automatycznie obniża lęk. Zacznijmy od obserwacji. Połóż jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Oddychaj tak jak zwykle. Co się rusza? Czy podnosi się klatka piersiowa, czy napinasz brzuch? A może wstrzymujesz oddech? Wiele osób nieświadomie wstrzymuje oddech w ciągu dnia. To część reakcji zamrożenia. Zauważ to teraz. Jak się czujesz? Jak bije twoje serce? Zrób teraz kilka szybkich wdechów. To tak zwany oddech aktywujący. Przyspiesza pracę serca, przygotowuje do działania. A teraz wstrzymaj oddech i zrób głęboki wydech z westchnieniem. Uff.
To naturalne uwolnienie napięcia. Twój układ nerwowy zna ten mechanizm. Wykorzystaj go. Teraz zróbmy prosty eksperyment z oddechem i pulsometrem albo palcami na nadgarstku. Ja w tej chwili zrobię z palcami na nadgarstku. Znajdź swój puls. Będziemy oddychać powoli. Wdech przez 4 sekundy, zatrzymanie na 4 i wydech przez 5. Zamknij oczy. Wdech. 1, 2, 3, 4. Zatrzymaj. 1, 2, 3, 4. A teraz wydech. 1, 2, 3, 4, 5. Czy zauważyłeś różnicę? Wdech przyspiesza tętno, zatrzymanie zwiększa napięcie, a długi wydech uspokaja. To zjawisko nazywamy zmiennością rytmu serca i to jest właśnie ton nerwu błędnego. Im większa różnica między wdechem a wydechem, tym lepiej funkcjonuje nasz układ parasympatyczny. Co to oznacza? Że twoje ciało może nauczyć się uspokajać. Możesz wyćwiczyć mięsień odpowiedzialny za powrót do spokoju. Im więcej ćwiczysz powolne, spokojne oddychanie, tym silniejszy ten system się staje. Ale uwaga, nie możesz zmusić siebie do spokoju. Jeśli próbujesz na siłę, twoje ciało może odebrać to jako zagrożenie. Wtedy lęk się nasila. Zamiast powiedzieć sobie: ciało, przynieś to, co chcesz, jestem bezpieczny, mogę czuć te odczucia. To nie szybki trik, tylko ćwiczenie, a ćwiczenie wymaga powtórzeń. A badania pokazują, że oddychanie 5-7 razy na minutę może obniżyć ciśnienie krwi, zredukować stres, poprawić nastrój i koncentrację, a nawet pomóc w walce z przewlekłym bólem czy depresją. To dlatego, że twój nerw błędny, vagus, przekazuje sygnały między ciałem a mózgiem. Kiedy oddychasz powoli, mózg dostaje wiadomość: jestem bezpieczny, można się rozluźnić. To tak zwany vagal brake, naturalny system hamowania reakcji stresowych.
Dwa najważniejsze sposoby oddychania. Oddychanie brzuszne, czyli inaczej nazywane przeponowe. Połóż się na plecach, jedną ręką na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. Oddychaj tak, by unosił się najpierw brzuch, a dopiero potem klatka piersiowa. Spokojnie, bez forsowania. Wydechy niech będą dłuższe niż wdechy. Drugie, oddychanie rytmiczne, paced breathing. Wdech przez 4 sekundy, wydech przez 6 sekund. Możesz to robić leżąc, siedząc, nawet podczas spaceru. Licz wdech 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, 5, 6 i powtarzaj. Z czasem możesz zastosować tempo do siebie, na przykład 6 na 6 albo 5 na 7. Znajdź swój rytm. I jeszcze jedno, oddychanie to nie tylko technika na teraz. To regularny trening. Nie czekaj na atak paniki, żeby sięgnąć po te narzędzia. Oddychaj powoli, kilka razy dziennie, nawet co 15 minut. Zainstaluj aplikację z przypomnieniem. Po tygodniu zobaczysz różnicę. To sposób, w jaki naprawdę możesz wzmocnić swój układ nerwowy i zmienić reakcję na stres. Bo wszystko, co ćwiczysz, rośnie. A jeśli ćwiczysz spokój, twój system nerwowy będzie coraz lepiej działać na twoją korzyść. Dziękuję Ci za dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oddychaj spokojnie. Wszystko jest w porządku. Dbaj o siebie i do zobaczenia w następnym filmiku. A tu moje psiaki przyszli na koniec. Też przyszli powiedzieć bye bye. Bye bye wszystkim. Pa pa. <laughs> Do zobaczenia. Pa pa.